Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy Wam sprawdzony przepis na białą kiełbasę parzoną. Przy pięciu kilogramach mięsa czas przygotowania kiełbasy to około cztery godziny. Przyprawy i akcesoria użyte w filmie możecie zakupić w naszym sklepie stacjonarnym oraz online. Linki do produktów w opisie filmu. Zaczynamy! Do zrobienia kiełbasy potrzebna jest maszynka oraz trzy sita w rozmiarze sześć, osiem i szesnaście. Potrzebujemy również lejka do kiełbas, dużej miski, ostrego noża oraz termometru kuchennego. Podany przez nas przepis jest na pięć kilogramów kiełbasy, jednak śmiało możecie zrobić go z połowy porcji. Potrzebujemy dwa kilogramy boczku, dwa kilogramy łopatki wieprzowej oraz kilogram piersi z kurczaka. Jelita wieprzowe kalibrowane, pół szklanki zimnej wody oraz przyprawy: majeranek, czosnek niedźwiedzi, gorczycę, sól i pieprz oraz czosnek w główce. Mięso oczyszczamy z kostek i zdejmujemy wszystkie skóry. Również tę z boczku. Mięso kroimy na mniejsze kawałki i przekładamy do innego naczynia. Pamiętajcie, że najlepsza kiełbasa wychodzi ze sprawdzonego mięsa. Pokrojone mięso solimy czterema łyżkami soli morskiej. Mięso nacieramy solą, najlepiej rękoma, i wkładamy na kilka godzin do lodówki, a najlepiej na całą noc. Następnego dnia mielimy mięso kurczaka na dużych oczkach na sicie o numerze szesnaście. Zmieniamy sito na szóstkę i mielimy na nim łopatkę wieprzową. Do zmielenia boczku wybieramy sito numer osiem. Tak wygląda zmielone mięso na poszczególnych sitach. Wszystkie mięsa przekładamy do jednej wspólnej miski. Przeciskamy pół główki czosnku. Dodajemy dwie łyżki czarnego pieprzu, trzy łyżki czosnku niedźwiedziego, trzy łyżki gorczycy oraz siedem łyżek majeranku polskiego. Dolewamy pół szklanki zimnej wody. Całość mieszamy. Pod bieżącą wodą myjemy jelita wieprzowe. Mocujemy lejek. Naciągamy około pięciu metrów jelit na lejek. Robimy na końcu pętelkę. Wkładamy mięso do maszynki i nabijamy.
Później zakręcamy kiełbaski co około osiem centymetrów, ale to tak naprawdę zależy od Was, jakiej wielkości kiełbaski chcecie uzyskać. W garze gotujemy wodę do około siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Wkładamy kiełbaski i wyciągamy po piętnastu minutach. Parzone kiełbaski są od razu gotowe do zjedzenia. Z pięciu kilogramów mięsa wychodzi około pięćdziesięciu sztuk kiełbasek. Przyprawy, jelita oraz wszystkie akcesoria wykorzystane w filmie kupisz w naszym sklepie w Toruniu oraz na stronie internetowej. Dziękujemy za wspólne gotowanie.